Siema, z tej strony Huderlok. Dzisiaj spędzimy sobie trochę czasu w domu z piłką do kosza, żebyście zobaczyli, jak można fajnie poćwiczyć sobie ball handling w domu. Zobaczcie, zostańcie ze mną. Zapraszam do odcinka. Zdaję sobie sprawę, że większość z Was nie może kozłować w domu, dlatego ćwiczenia będą bez kozłowania, ćwiczenia z piłką w rękach, na ziemi, więc zobaczycie, jak to wygląda. Zaczniemy od tego, żeby się tak trochę rozgrzać, rozruszać, więc parę skłonów w prawą stronę, w lewą stronę tak samo, żeby tutaj plecki rozruszać trochę, ręce tak samo, trzymać cały czas piłkę. Dzisiaj nie spuszczamy piłki z rąk, ćwiczymy sobie ręce trochę tak, w ten sposób. Można trochę bardziej dynamicznie. Parę skłonów do prawej nogi, tak samo do lewej. Następne, hop, do przodu, piłka jak najdalej przed sobą, trochę do tyłu. Zabieramy do tyłu, z powrotem do przodu, do tyłu, hop. Przekładamy sobie piłkę z jednej ręki do drugiej, tak delikatnie, żeby się wczuć trochę tą piłkę. Można się pobujać z jednej nogi na drugą. Zaraz będziemy to robić coraz szybciej, żeby Wam ten ball handling coraz bardziej się tutaj przyswajał, żeby jedna ręka i druga czuła piłkę. Coraz szybciej tutaj robimy, bujamy się na tych nogach, żeby poczuć piłkę, żeby być takim smooth. I sobie odbijamy piłkę przed twarzą w ten sposób. Jak najszybciej. Najszybciej jak możecie. Samymi palcami dotykamy piłkę. Proszę bardzo, tak. W ten sposób. Na początek, jeżeli ktoś jeszcze nie umie, ugina sobie ręce. O, właśnie w ten sposób. Dłonie uginamy, podając sobie piłkę z jednej ręki do drugiej. Hop. Ćwiczymy dłonie. Jeżeli bolą ręce, trochę je rozluźnić. To jest takie dość intensywne ćwiczenie na ręce. Rozluźniamy z powrotem, hop. Jeżeli ktoś ma dość wysoko y, sufit, to może też zrobić na przykład takie ćwiczenie. Przekładamy sobie piłkę z wyprostowanymi rękami. Nie musi to być wysoko, żeby tutaj rozruszać też ręce. Hop. Poćwiczyć przedramiona. Na prostych rękach podajemy sobie piłkę nad głową. Zaczynamy jeszcze krążenia wokół ciała. Hop, tutaj piłką coraz szybciej, coraz szybciej przekładać piłkę. Na razie wokół tułowia, potem sobie przechodzimy na głowę, wokół głowy, w jedną stronę, tak samo w drugą stronę.
Tutaj można dwadzieścia trzydzieści sekund. Hop. Potem przekładamy sobie wokół tułowia, wokół głowy, jak najszybciej możemy. Każdy na swoje możliwości. Z każdym treningiem to będzie coraz intensywniejsze, coraz lepiej Wam będzie wychodzić. Więc robimy w ten sposób właśnie. Tak samo w drugą stronę, hop. Zejdziemy sobie z kamerą teraz trochę niżej. Ugięte nogi, plecy prosto. I uwaga, samymi palcami robimy sobie tutaj ósemeczkę. Samymi palcami. Zobaczcie na moje palce. Same palce dotykają piłki. Robimy sobie taką ósemkę. Ciało przekładamy na jedną stronę razem z piłką. Hop. Są na tym samym poziomie, trochę się poruszać ciałem, dłońmi. Teraz bierzemy piłkę w rękę, szeroko nogi i przekładamy samymi rękami. Teraz nie na ziemi, trzymamy piłkę mocno w rękach, przekładamy sobie od jednej do drugiej. Tak samo można od tyłu w każdą stronę sobie zrobić. Ciało też pracuje tak samo jak ręce. Ćwiczenie jeszcze dla bardziej zaawansowanych. Chwytamy sobie piłkę, o, zaczynamy. Tutaj mamy piłkę w dłoni, potem wypuszczamy ją do przodu, na dłoń, na palce, na dłoń, na palce, na dłoń, na palce. W ten sposób ćwiczymy sobie tutaj przedramiona, tak? Fajnie, gdyby piłka cały czas dotykała palcy. Tak ma wyglądać to ćwiczenie. Jeżeli będziecie robić w ten sposób, też będzie ok. To jest łatwiejsza wersja, kiedy będziecie podbijać tą piłkę. Ćwiczymy w ten sposób koordynację tutaj dłoni, no i przedramię. Mam jeszcze parę ćwiczeń, które ja wykonywałem, dzięki którym można poprawić sobie sylwetkę, tutaj wzmocnić mię-, wzmocnić mięśnie. Także wpisujecie sobie w YouTube'a Tabata Rocky i zaraz Wam pokażę, jak mogą te ćwiczenia wyglądać. Muzyczka nam sobie gra, a my wykonujemy do tej muzyki ćwiczenia. Jeżeli jest three to one, przekładamy sobie piłkę. Kolana mamy cały czas w górze, stopy tak samo, przekładamy sobie piłkę, dotykamy ziemi z jednej strony, tak samo z drugiej. Przekładamy przez dwadzieścia sekund. Muzyka nam mówi three to one, dziesięć sekund przerwy. Jeżeli mamy przerwę, można sobie trochę dychnąć, odpocząć. I teraz uwaga, co robimy? Przekładamy sobie piłkę, hop, z jednej ręki na drugą przez dwadzieścia sekund. Pod jedną dłonią, pod drugą, przekładamy, hop, three, two, one. Chwila przerwy. Pamiętajcie, żeby ciało było cały czas w jednym miejscu, nie szaleć im na różne strony, tylko sobie przekładamy. Jeżeli muzyka wraca, ponawiamy ćwiczenie, przekładamy sobie piłkę, dziesięć sekund przerwy i zaczynamy od nowa. Jedna dłoń na piłce, druga pusta i hop. Jak najszybciej przekładamy sobie piłkę pod dłońmi.
Poprzednie ćwiczenia były na poprawę tutaj y, mięśni brzucha, teraz na poprawę mięśni tutaj bicepsa, yy, czyli zwykłe pompki. Wpisujecie sobie w YouTube'a Bring Sally Up i przez jak najdłuższy czas podnosicie się i opadacie, robiąc normalną pompkę. Tym razem bez piłki, chociaż można te pompki również robić na piłce, właśnie w ten sposób, ale można też normalnie. Muzyka nam leci. Bring Sally up, podnosimy się, bring Sally down, opuszczamy.
Na komendę up prostujemy ręce, na komendę down zniżamy się jak najbliżej ziemi.
Praktycznie muzyka jest w kółko i ta sama. Yy, ćwiczymy jak najdłużej, podnosimy się, opadamy, tak jak nam muzyka każe. Są to krótkie, proste ćwiczenia. Wydaje mi się, że każdy umiałby znaleźć chociaż pół godziny czasu, żeby właśnie je wykonać. Dzień ma aż dwadzieścia cztery godziny, wy pół godziny.
Nie wyobrażam sobie, jak ktoś mówi, że nie ma czasu na ćwiczenia, jeżeli to tylko piętnaście, pół godziny i tyle. W ciągu dnia jest naprawdę dużo godzin, także na pewno znajdziecie czas.
Na pewno w ciągu dnia znajdziecie, czy rano, czy po południu, czy wieczorem, zrobić parę tych ćwiczeń. Na pewno poprawicie swoje umiejętności. Bardzo Wam dziękuję za odcinek i widzimy się w następnym. Siema!